Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam wszystkich w bukmacherskim przeglądzie tygodnia, czyli w tym, co będzie się działo od poniedziałku do czwartku. Są puchary krajowe, Puchar Polski przede wszystkim, no i Premier League. Kolejkę grają Anglicy w tygodniu, oni zawsze dziwnie to grają, tak więc zajmiemy się również angielską ligą. Będą kupony, ja Was zapraszam do oglądania, ale najpierw
Partnerem kanału jest firma LVBet. Są to zakłady bukmacherskie legalnie działające na terenie naszego kraju. Mają fajne pakiety powitalne, jest to 2000 zł, jest również weryfikacja w Ekstraklasie, zbijają podatek po rejestracji przez miesiąc czasu, a więcej informacji na temat promocji macie na stronie właśnie LVBetu. Link do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem, a przy rejestracji używajcie kodu SPORTPREDICTIONS.
moi drodzy, w związku z tym, że mamy jubileusz pięcioletni, tak więc okrągły, również kolejny jubileusz, czyli moje urodziny, postanowiliśmy udostępnić Wam promocję do grup współpracy bezpośredniej i praktycznie pociąć wszystkie ceny o prawie połowę. Promocja będzie ważna tylko w dniu dzisiejszym i w dniu jutrzejszym, tak więc 31 marca, 1 kwietnia, jubileuszowo, promocyjnie możecie dołączyć do naszych projektów współpracy bezpośredniej, a kolejna taka okazja zdarzy się za jakieś 5 lat przy kolejnym jubileuszu. sportpredictions.pl@gmail.com. Macie tutaj ceny na ekranie, jak to wygląda w tych dniach. Zapraszam do kontaktu osoby zainteresowane. No to polećmy sobie z kolejką Ligi Angielskiej. Pierwszy mecz Arsenal z Fulham. Niby ciekawy, niby pełny agresji, no bo kartki tutaj overowo, jeżeli widzicie te czynniki ogólnie statystyczne w tym wypadku, w dwóch przypadkach, czyli rzuty rożne i kartki na overze, jednak bramek tutaj paść zbyt dużo nie powinno. Nie uważam również, że Fulham bramkę strzeli. Uważam, że Arsenal po tym takim trochę słabszym okresie się odbuduje, ale się odbuduje na tyle, by nawet wygrać ten mecz z handicapem, tak więc ja typuję wynik z boiska jakieś 2-0 dla Arsenalu, a ogólnie na zwycięstwo gospodarzy płacą 1,45. Kolejny mecz to Wolverhampton z West Hamem i mimo tutaj, że gramy odwrotnie, no bo West Ham nie jest faworytem, 2,90 płacą za West Ham. Wolverhampton ostatnio się trochę budził, zaczyna ofensywa działać w tym zespole, co ciężko było zauważyć w pierwszej części sezonu. Uważam jednak, że West Ham też jest w tej chwili w dobrym momencie i jest w stanie z Wolverhamptonem tutaj odnieść zwycięstwo. Underowo rzuty rożne, overowo jeśli chodzi o karteczki. Bramek również zbytnio tutaj nie powinno paść. A kolejna pozycja Nottingham Forest z Manchesterem United. To jest ciekawy mecz, no bo po Manchesterze United to nie wiadomo, co się spodziewać, nigdy nie wiadomo, co się po nim spodziewać. Nottingham Forest, czarny koń tego sezonu. Myślę, że dalej będą ciągnąć swoją dość ciekawą przygodę. Będzie to przygoda również w przyszłym sezonie z europejskimi pucharami prawdopodobnie. Znaczy praktycznie jest do tego duża szansa, na to duża szansa. 2,30 płacą za zwycięstwo gospodarzy. Nottingham Forest u siebie potrafi się zmobilizować. No, grają tak naprawdę z Manchesterem United, po którym ciężko się cokolwiek spodziewać. Manchester ma swoje problemy, wiadomo, ten zespół ma swoje problemy już od kilku sezonów. Nie jestem w stanie uwierzyć, żeby tutaj 3 punkty zabrał z dość trudnego terenu w Nottingham. Overowo, jeżeli chodzi o rzuty rożne, underowo, jeżeli chodzi o kartki. Obie tutaj strzelą bramkę w tym wypadku, ale myślę, że to może być nawet zwycięstwo handicapowe drużyny gospodarzy. Dalej mamy Bournemouth, które gra u siebie z Ipswich. 1,35 płacą tylko za Bournemouth i tutaj uważałbym, żeby nie przesadzić z tym meczem, bo może jakiś z dupy remis wypaść taki wysoki, typu 2-2. Więc uważajcie, jednak myślę, że Bournemouth u siebie powinno wygrać ten mecz. Ostatnio na dobrej drodze jest ten zespół, ale ja uważam, że Ipswich stać na niespodziankę, tak więc uważajcie. Mimo wszystko my typujemy w stronę gospodarzy. Brighton gra z Aston Villą, tutaj mecz remisowy dla mnie. Klasyczne 1-1, po jednej bramce sobie strzelą i będą się badali później przez dłuższy czas, albo znowu te bramki padną pod sam koniec, gdzie będzie totalna wymiana ciosów i taka szybka i dynamiczna gra. Ciężko mi jest przewidzieć, no bo Brighton i Aston Villa zazwyczaj wchodzą w mecz bardzo tak badawczo, tak więc nie spodziewałbym się tutaj jakiegoś wielkiego wysypu bramek, ale bramki z obu stron mogą paść, tak więc klasyczne 1-1. City gra z Leicester, 1,20 jest na City, powracają te kursy, no wiadomo, że przeciwnik jest mało wymagający, ale czy Manchester City jest w stanie pokonać Leicester jakoś doraźnie? Myślę, że nie. Myślę, że to nie będzie jakieś zwycięstwo nadzwyczajne. Może tam paść wynik typu 1-1. Uważam również, że Leicester bramkę strzeli. Strzeli słabej defensywie Manchesteru City i to chyba dla nich będzie też takie uderzenie w honor mimo wszystko. Tak czy inaczej uważam, że City te 3 punkty no tutaj powinno z Leicester zdobyć. Newcastle z Brentford to jest ciekawy mecz ze względu na to, że tutaj na pierwszy szereg wyrzucał oczywiście over bramkowy, no gra Brentford, które zazwyczaj szybko te bramki zdobywa. W tym przypadku może być podobnie, mogą szybko bramki paść, ale Newcastle mecz wygra 1,70 płacą za zwycięstwo Newcastle. Myślę, że jest to jeden z pewniejszych meczy w tej kolejce Premier League. Dalej mamy Crystal Palace na wyjeździe z Southampton. Ciekawy mecz, ale tutaj patrząc aktualnie na formę obu tych zespołów, no to Crystal Palace jest mocno dominujące i uważam, że 3 punkty wywiezie z terenu Southampton. Liverpool z Evertonem i tutaj nie wiem, czy nie popełniamy znowu błędu, bo kiedyś sobie obiecałem, że te derby Liverpoolu będę zawsze typował remisowo i to mi wchodziło bardzo często i nawet dokładne wyniki mi wchodziło, gdzie Everton był w słabej formie, Liverpool był w formie doskonałej, a jednak w tych derbach padały wyniki 1-1, czyli klasyczne remisy. Tutaj no nie typuję tego remisu, no schodzę ponownie ścieżki. Mimo wszystko uważam, że Liverpool jest lepszym zespołem aktualnie niż Everton. Everton ma swoje problemy. Ostatnio miał nawet jakieś wyskoki formowe, ale nie sądzę, żeby mógł zagrozić Liverpoolowi w aktualnej chwili, ale no kurde, te derbowe mecze mają różny wydźwięk i one się bardzo często blisko kończą, mimo nawet odstającej formy któregoś z zespołów, tak więc uważajcie na ten mecz, żeby się nie zakończył wynikiem 1-1. Uważam jednak, że tutaj Liverpool wygra ze 2-0 i tak się zakończy. Chelsea gra z Tottenhamem, 1,60 gramy na drużynę gospodarzy i ze względu na to, że ten mecz rozgrywają na terenie Chelsea, no to tutaj się przesuwam w stronę drużyny gospodarzy. No, oba zespoły są w słabej chwili, można tak powiedzieć. Po Tottenhamie się dużo więcej spodziewałem w tej drugiej części sezonu, ale jak widać, Tottenham nie potrafi się spiąć. Nie wiem, co tam się dzieje w tym zespole, ale nie wygląda to najlepiej, tak więc ja tutaj idę w stronę Chelsea, 1,60 za to płacą. Uważam również, że tutaj bramek padnie przynajmniej 3. Taki wynik 2-1 mi też pasuje, tak więc obie drużyny strzelają bramkę również. Pomówimy sobie teraz o pucharach krajowych, no bo te europejskie będą w przyszłym tygodniu. No i najpierw się przeniesiemy na nasze boiska, na polskie boiska. Jestem trochę zaskoczony, że Puszcza jeszcze gra w tej fazie Pucharu Polski. Będzie grała mecz z Pogonią i dla mnie faworyt jest jeden, ale nie będzie to mecz obfitujący w bramki. Jak widzicie, zaznaczyliśmy, że obie drużyny nie strzelą bramki i że będzie under bramkowy. Ja uważam, że tu może być maksymalnie, nie wiem, dwie bramki, ale bardziej byłbym przychylny, żeby to było jeszcze mniej, czyli jedna bramka, że Pogoń wypracuje sobie jakąś przewagę, strzeli bramkę i będzie po prostu broniła. Ja myślę, że Puszcza i tak daleko zaszła w pucharze i to jest, no to już jest czas, by się pożegnać. Poza tym nie chciałbym mieć reprezentanta znowu, tak jak to było sezon wcześniej, to znaczy w zeszłym sezonie, tak naprawdę w tym sezonie, tak naprawdę, żeby Wisła Kraków, czyli nie wiem, pierwszoligowiec na przykład grał w europejskich pucharach, to też tak się może zdarzyć, jakby Ruch Chorzów przyszedł Legię.
No a później zdobył na przykład Puchar Polski. Tak więc no, ciężko mi tutaj jest kibicować tym słabszym drużynom, mimo że zazwyczaj się właśnie w pucharach kibicowało tym słabszym. Patrząc rozsądnie, patrząc analitycznie, również mecz Pogoni z Puszczą idzie znakomicie w kierunku Szczecina. Tak więc uważam, że tutaj zostanie to rozegrane dość mocno z dużą przewagą, ale nie z dużą przewagą bramkową, z dużą przewagą na boisku. Przede wszystkim umiejętności, przede wszystkim ułożenia sobie gry i całego przebiegu spotkania. Tak więc Pogoń Szczecin wygrywa, tutaj 1,85 płacą za wygraną z Puszczą, rzuty rożne również overowo, no i sporo kartek. Za to mało kartek myślę, że będzie w meczu Ruchu Chorzów z Legią, mimo że tamte linie są bardzo wysokie, tak więc dość ciekawa pozycja właśnie, by grać Andera kartkowego. Dlaczego? Dlatego, że Legionistów czeka mecz z Chelsea, no ale z drugiej strony Puchar Polski jest dla nich drogą do pucharów europejskich w przyszłym sezonie. Dlaczego? Dlatego, że no ciężko będzie zdobyć mistrzostwo kraju, ciężko będzie być w pierwszej trójce i uważam, że no ligę, żeby jakkolwiek wyprostować te złe nastroje, jakie są w Legii, nawet jeżeli chodzi o kibiców, no to ten Puchar Polski musi być zdobyty i uważam, że Legia jest w stanie wygrać ten puchar, to jest raz. Po drugie, sam mecz z Ruchem Chorzów. Tutaj jak widzicie, gdyby to było w Warszawie, no to jeszcze można by było to zatypować inaczej. Ja uważam, że legioniści będą grali dużą rotacją w tym meczu ze względu na te puchary europejskie, no bo wiadomo, że tam troszeczkę tych pieniążków jest więcej, poza tym to będzie wielki spektakl medialny, no bo Chelsea jednak jest zespołem, który jest mocno znany, nawet nie jeżeli chodzi o samą grę, tylko nawet z punktu widzenia kibicowskiego jest to jakieś wydarzenie, które będzie się działo. Na pewno piłkarze również mają w głowie ten mecz. Ruch Chorzów nie jest też przeciwnikiem z wysokiej półki dla legionistów. No, też wiadomo, że nie grają nawet w tej samej lidze. Legia powinna wygrać ten mecz, ale nie w regulaminowym czasie. Będzie odstawianie nóg, będzie dużo odstawiania nóg i uważam, że żaden z piłkarzy nie będzie miał w głowie, by na 100% tutaj biegać w tym meczu, mimo że jest to mecz półfinałowy Pucharu Polski, ze względu na to, że będzie chciał właśnie wyjść przeciwko Chelsea na boisko, bo to też jest dla piłkarzy wydarzenie. Tak więc ja w tym meczu typuję remis w regulaminowym czasie. No i dalej mamy niemiecki puchar, gdzie Arminia gra z Leverkusen i dla mnie jest bez szans.
Wskazuje na to też kurs, bo 1,20 płacą za Leverkusen, chociaż w tym Pucharze Niemiec jest zawsze bardzo dużo niespodzianek i właśnie takie zespoły z niższych lig robią niespodzianki z tymi wielkimi, wielkimi drużynami, nie wiem, jak Bayern Monachium na przykład. Tutaj 1,20 na Leverkusen myślę, że jest dobrze określona i tutaj Leverkusen wygra ten mecz, ale też straci bramkę i to też będzie dobrze płatne. Uważam, że będzie over w tym meczu i wygrana handicapowa zespołu z Leverkusen. Drugi mecz gramy odwrotnie co do kursów, no bo gramy na Lipsk. Ja uważam, że Lipsk to awansuje i daje duże, duże szanse. Myślę, że to jest pomyłka w określeniu kursów przez bukmacherów. Znaczy z analizy wiadomo, że wychodzi to wypadkowa kursowa w drugą stronę, w stronę Stuttgartu i patrząc na aktualną formę, to bym polemizował, bo Stuttgart ma swoje problemy ostatnio i ja nie jestem zadowolony. Ten zespół naprawdę grał bardzo dobrze w pewnej fazie sezonu, teraz zupełnie odpuścił. Z Lipskiem jest no ciężko, jak z Manchesterem United w Anglii, ciężko się spodziewać, co im odwali, ale uważam, że tutaj jest dość mocny potencjał na to, żeby Lipsk tutaj puknął Stuttgart i ja gram w drugą stronę, tak więc 3,15, a na pewno jeżeli chodzi na przykład o awans, te kursy będą niższe powyżej 2. Z podpórką Lipsk ma bardzo ładny kurs, tak więc poszedłbym właśnie w stronę Lipska. No i w Hiszpanii mamy Real Madryt, który gra z Sociedad, powinien wygrać ten 35, tutaj chyba nie ma co się zatrzymywać. Myślę, że handicapowo nawet Real Madryt sobie poradził u siebie, ale drugi mecz, czyli Atletico Madryt z Barceloną, bardzo ciekawa opcja. Widać, że tą Barcelonę strasznie ludzie grają, ale ja uważam, że Atletico u siebie jest groźnym zespołem, że łamania nóg nie będzie, będzie na granicy kartkowej, zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku. Ja uważam, że będą tam było 4 kartki, no ale tutaj mamy pułap 4,5, tak więc gramy tak czy inaczej underowo. Rzuty rożne w jednym i w drugim przypadku powinny być przekroczone, tak więc to jest też dobra wypadkowa do gry. Sam wynik z boiska uważam za remisowy, 3,50 za to płacą i to będzie taki wysoki wynik bramkowy typu 2-2, tak więc wymiana ciosów i obie drużyny strzelają bramkę. Tak widzę puchary krajowe. No i tutaj jeszcze taka jedna sekcja. Uważajcie na dwa mecze, na trzy mecze nawet, bo są rozgrywane w dniu dzisiejszym, ale są to mecze z bardzo dużym potencjałem analitycznym. Tak więc mocne wskaźniki pokazują tutaj dane tendencje. No i mamy 5 meczy, które dla Was wybrałem. Jest to Arda Czarnomore Warna, czyli Liga Bułgarska. Remis. Za remis płacą tylko 2,70.
Ale to w związku z tym, że ten remis jest bardzo prawdopodobny. No i tutaj, jak mówię, na wskaźnikach szaleje nam remis. To samo w League One w Anglii, Wrexham gra z Cambridge United na wyjeździe, 1,80 jest ładny kurs i tutaj Wrexham z handicapem sobie spokojnie powinien poradzić. Ja tutaj zaznaczyłem Wam oczywiście całą wygraną meczu, znaczy wygraną w całym meczu za 1,80. Kolejna pozycja to Liga Francuska, druga Liga Francuska, Paris FC gra z KN-em jako dostawka do kuponów genialna, bo 1,45 jest to dość ciekawy kurs. Liga Norweska, Egersund z Mjøndalen jedynką 1,65, tu również handicapowe zwycięstwo powinno paść. No i Liga Albanii, Albasani gra z KF Tiraną remisowo 3,15, mimo że wskazują tutaj faworyta gospodarza, te wskaźniki wariują jako remisowy mecz. Myślę, że taki klasyczny remisowy mecz, czyli 1-1. Zobaczcie sobie, czy coś ciekawego Wam wyjdzie z tego na dokładkę do kuponów. Oczywiście te mniejsze kursy można sobie korzystać. No i mamy dwa kupony, tylko dwa, czy aż dwa pozycje przede wszystkim Pucharu, z Pucharu Polski. Na pierwszym kuponie mamy Ruch Chorzów z Legią Warszawa poniżej 3,5 bramki. Ja uważam, że to bramki w regulaminowym czasie w ogóle mogą nie paść, tak więc się ratujemy kursem aż 1,41. Jest to bardzo duży kurs za Andera 3,5. Do tego dorzucamy Lipsk z podpórką. Już nie bawimy się w to, że Lipsk po prostu przejdzie Stuttgart, ale podpieramy w stronę Lipska i ten kurs jest bardzo satysfakcjonujący. Drugi kupon to Newcastle po całości przeciwko Brentford z Ligi Angielskiej. No i zwycięzca rywalizacji Puszcza Niepołomice z Pogonią Szczecin w Pucharze Polski, czyli że Pogoń awansuje dalej do finału. Moi drodzy, powoli już będziemy kończyć. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zmykam świętować jubileusz, zmykam świętować urodziny. Zapraszam Was do uczestniczenia w naszej promocji ważnej tylko dzisiaj i jutro. Jeśli możecie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję dla kanału. No i widzimy się w kolejnym filmie, tym razem na Top Ligi Europejskie.